Twinkle, twinkle, little star, how I wonder what you are. Up above the world so high.
Cześć, witam was w kolejnym odcinku z serii Five Nights at Freddy's dwa. To już będzie nasza czwarta noc. Mam nadzieję, że w końcu nam się uda. Znaczy w końcu. O, tak naprawdę w poprzednim odcinku zginąłem tylko raz. I to była tak naprawdę moja pierwsza śmierć, z mojej strony oczywiście. Znaczy śmierć, nie? No tak jak mówiłem setki razy, to nie mogę nazwać śmiercią. I jeszcze raz Phone Guy będzie do nas dzwonił. Nie wiem, czy wyciszyć tą rozmowę, bo chyba no słyszeliśmy tą rozmowę już. Więc wyciszę ją. Mimo że bardzo lubię Phone Guy'a, bo tak e, czasami lubi sobie pożartować, ale no czy ja wiem, czy to jest naprawdę powód do żartu. Ludzie, ja jestem w... Siema Mangle, ja jestem w przerażającej restauracji, że zaraz coś może mi wyskoczyć. Ale hello, hello! I wszystko jest wesoło, tu jest przecież fajnie, tak wesoło. Po prostu tyle zabawy, że hej! No i już oczywiście powiemy, powitamy pewnie Foxy w namidzie. Siema Foxy, co tam u ciebie jak rodzina? Ach, przepraszam, ty nie masz rodziny. Też nie, może, może masz rodzinę. Ale ty jesteś po prostu taki: hej, chciałbym ci dać popcorn, ale nie wiem, czy zasługujesz. No, włącz mi latarkę, bo jak nie, to snack, to porozmawiasz z moją pięścią. Pup, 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 pup. Oczywiście nam służy wiatraczek, który powoduje, że marnujemy prąd, ale to nie jest Five Nights at Freddy's jeden, więc... Kto tam znowu jest? O, Mangle i tyle? Tak, Mangle i tyle. Żadnego Foxy'ego tam nie ma. Mangle będzie szedł do yy, tego, do wentylów, dlatego pewnie już jest. A jeszcze go nie ma. A ja, ją, to jest ona chyba. Bum! A! Już myślałem, że Chica albo Buniek, przepraszam, Zenek yy, mi tu wyskoczy. Ale jakoś się trzymamy. Wait music box. To jest najważniejsze. Oho, ktoś jest w tym. Yy, na midzie i jest to oczywiście Foxy. Pamiętam, że chyba na którejś kamerze, chyba na tej, albo na tej. Nie pamiętam już. Można uchwycić właśnie Foxy'ego. Jeżeli nam Foxy teraz tu zniknie, to może spróbujemy go wychwycić. O, chyba teraz zaraz zniknie. Czekajcie, spróbujemy go. A, wiecie co, naprawdę nie mam pojęcia, na której kamerze on był. Ty sukinsynie, idź stąd! Ty gnoju, nawet nie... Nawet mi się tu nie pojawiaj! Chodź!
Tyle znam hello. Jak dostaniesz y, z bara, to uwierz mi, więcej hello nie powiesz. Tylko bye bye. Cholera, do drugiej coś tak za spokojnie to jest. Jest za spokojnie, tak coś czuję. Mimo że słyszę tą muzykę, ale coś mi się wydaje, że ta noc będzie dość spokojna. Ale już gówno idzie, ja go słyszę. Już czuję jego oddech. Aha, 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 już go słyszę, już, już idzie, już idzie. Patrzcie. A to nie on. Wait, tadam. O, no to żem teraz szoknął. Ej, muszę oszczędzać te baterie. Chodźcie! Chodźcie! Chowaj się. Dobra. Dobra, chyba jest okej. Przynajmniej mi się wydaje. Weź tę maskę. Ktoś wyszedł z tych. Albo i dalej jest. Nie wiem. Mam nadzieję, że to nie Chica. Jezu, już bym zginął tak naprawdę. Bo nie zrobiłem mojego, moje combo tak zwane. Dobra, Foxy, Jezu, Foxy coraz bardziej mnie po prostu zadziwiasz. Chodź! <clears throat> Aż się udławiłem od tego mojego stylu ninja. Chodź! No dobra, no dobra, no. To jest jednak tam cały czas stoisz, ale ja ci nie, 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 ja ci nie dam dwa złote, no. Ja pierdolę, żem się wystraszył. Nie błagam, Chica, nie. Dobra, jesteśmy cali, na szczęście. Uff, było blisko, przyznaję. Dobra, tu jest czysto, czysto. Musimy mieć na oku Music Box, obowiązkowo. No, aha, dobra, Foxy, to masz parę fleszy. Parę fleszy, przepraszam. Jezus, muszę oszczędzać latarkę, pewnie znowu przegram, ale tak będę świecić tak na raz. O, tak raz, raz, dobra, sprawdzając tylko, czy, yy, czy coś mnie chce zabić. Dobra, w, Zenek w końcu zniknął, więc pewnie jest już w drodze do nas. Nie mam pojęcia tylko, czy jest w wentylacjach, czy dopiero w jakimś innym pomieszczeniu. Ale on tu naprawdę bardzo szybko się pojawił, wierzcie mi. Dobra, Foxy, masz parę tych fleszy, ale nie więcej. Więcej ich nie dostaniesz. Dobra, masz jeszcze jednego, jeszcze jednego. Ale uwierz mi, że więcej nie dostaniesz. No idź stąd, no, bo mnie przerażasz. <gasps> Dobra, przegrałem to chyba. O mój Boże, to chyba było za wolno. Chyba? Jest dobrze? Jest dobrze, o mój Boże, przeżyłem to. F <laughs> Cześć, Freduś! Co u ciebie? Jak rodzina? Mam nadzieję, że źle. Jest tak serio się pytam, Freddy, Freddy, nie, ale Freddy, idziesz stąd? Ty już idziesz stąd? Powiedz, że ty już stąd idziesz, tak?
Tak, weź ten swój mikrofon, wsadź sobie w zadek, będzie fajnie. I już bym zginął znowu, bo nie zrobiłem swojego combo. Dobra, Freddy, będziesz grzeczny dla mnie dzisiaj, czy nie za bardzo? Znaczy, przez Freddy'ego jeszcze nie zostałem zabity ani razu, więc... Tak naprawdę tylko zostałem raz zabity przez Foxy'ego. To żadna niespodzianka była, bo Balloon Boy mnie dorwał, więc to się akurat nie dziwimy. Jest piąta. Słuchajcie, da się to wygrać. Tylko po prostu stay down. Się trzeba oszczędzać tą cho- O, ty gnoju! You son of a bitch! Foxy. Oh fuck me! Nie mam... E, nie mam latarki! O, a Balloon Boy! Nie, no, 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 no. Nie, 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 nie. O mój Boże! O mój Boże, nie! O, o ty gnoju, ja se usuwam tapetę na telefonie z tobą dzisiaj <laughs> chyba, bo mam Foxy'ego na, na tapecie na telefonie, bo jest to moja ulubiona postać. Ale to, co żeś teraz zrobił, to ja ci tego nie wybaczę. Będziesz musiał mi coś, no... Wiesz, będziesz musiał ładnie przeprosić w ogóle. Wtedy się będziemy mogli tak umówić. Jak ładnie przeprosisz, to dobrze. Jak nie przeprosisz, to zdupczaj. Dwie kreski są. Coś, ktoś jest w holu. Tylko nie wiem kto. Pewnie Foxy, znając życie. No właśnie, masz parę flash, to ci powinno wystarczyć. Okej, słyszę Mangle. Schowamy się na chwilkę. Już. Masz parę fleszy, Foxy. Mangle nie ma. Ktoś jest znowu w tych, więc będę musiał uważać. Pewnie Balloon Bitch, ale... Nie jestem pewny. Dobra, Mangle jest tam już. Ach, myślałem, że już ktoś będzie tu szedł do mnie. Cholera i trzy, y, trzecia w nocy jest dopiero, a ja mam już tylko jedną kreskę do cholery. Dobra, najważniejsze jest utrzymywać tego Music Boxa. I zauważyłem, że tak naprawdę ten Music Box jest najważniejszy tylko do tego właśnie cholernego Balloon Boya. Bo on naprawdę potrafi siedzieć w tych wentylacjach parę ładnych sekund. I przez to tak naprawdę on... <laughs> Ty gnoju! Ożeż ty gnoju jeden! <laughs> Never do this to me. Mam nadzieję, że teraz szybko. Music box, music box. Dup. Dobra.
Nie ma balon bycza jeszcze. Chodź! Dobra, najważniejsze jest Music Box. Music Box, Music Box, Music Box. Czy mi się wydaje, czy to Foxy i Mangle są w holu? Niestety panowie nie mają zaproszenia, więc niestety do mojego biura wstęp wzbroniony. A że moje biuro jest tak fascynujące. Mam tu nawet kulki z papierów, więc nothing to do. Je! O! Nie, ja to przegrałem teraz. Nie, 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 nie mów mi nawet. Fuck! Fuck you! Fuck you very much! Nie. Ta noc jest za trudna. Dobra, idź stąd! Paszowon! No! Dobry gówniak. Foxy, do not do it! Do not be the think about doing it. Dobra. Trzeba utrzymywać kontakt wzrokowy z Music Box. Zenek, ja ci mówiłem, że trzeba coś z tobą zrobić. Musisz twarz zmienić. Dobra. Teraz profesjonalnie gramy. Profesjonalnie. Zero komentarza, nic. Trzeba szybko to wygrać. Nie mogę zatrzymać na czwartej nocy, no ludzie. Co? Co to było? Dobra, jeszcze raz próbujemy. Nic nie mówię, bo naprawdę jestem w pełni skupiony. Jestem naprawdę w pełni skupiony, mimo że jest dopiero dwunasta, wiem. Cholera jasna. Spieprzaj, dobrze ci radzę. Naprawdę. Jestem teraz tak skupiony, <clears throat> że mój komentarz zsie, to prawda. Ale nic na to nie poradzę. Muszę się naprawdę skupić. Freddy! Co ty tu, stary, robisz? O mój Boże, to tylko Chica, dobra. Ale mam gnoja. Dobra, Freddy tam dalej jest, więc nie liczmy na to, że nie będzie jumpscare'a. Oj, wszyscy tu są! No może, nie wiem, zawołajcie jeszcze swoje dzieci! Co? No bo przecież bez jaj! Ile można do cholery? Freddy jest tutaj dalej. Nie wiem, czy za nim jest Foxy, ale mam nadzieję, że nie. Freddy jakby zasła... A, dobra, Freddy se poszedł. Albo jest w pokoju.
Freddy jakby, nie wiem, według mnie zasłania Foxy'ego, żebym nie mógł go flashować, ale nie jestem pewny, pewnie się mylę, no ale przynajmniej tak to wygląda. Według mnie oni nie wrócą jakoś tak szybko, no dopiero co byli, więc no mam nadzieję, że jakoś do tej piątej wytrwam. Nie tak aż tak szybko, ale powiedzmy, że jakoś się uda. Jest już piąta, damy radę, ej, damy radę. Wierzę w siebie, po prostu wierzę, że mi się tym razem... Fuck you very much. Naprawdę. Daj mi to wygrać, chociaż raz. Freddy, znowu tu jesteś. Zaraz pewnie będzie Zenek, albo... Albo Freddy pewnie. Freddy ma najgorszego według mnie jumpscare'a, bo widziałem u Markplayera. Jak mu wyskoczył Freddy, to po prostu klękajcie narody. Znaczy wiadomo, że Mark się nie przestraszył, bo wiedział, że będzie miał jumpscare'a, ale no mimo tego się przestraszył. No i co, no i co, no i co ty tu chcesz, no? No i powiedz mi, co ty tu chcesz. Jezus, cholerna latarka. Błagam, dajcie mi to wygrać. Błagam, jeszcze troszeczkę, no. Latarka mi się psuje, błagam. Ej, nie gadaj, że mi się latarka zepsuła. Chociaż nie no, jeszcze jest, musi być. Nie wierzę w to. No, myślałem, że już po latarce. Ej, serio, co jest? Dobra, dobra, masz flash. O, aha, teraz... Jest! Matko Boska, nie miałem już latarki. Udało się. O Boże. Co znowu? Eee, przepraszam, co ty chcesz ode mnie? Idź stąd! Marionetka, idź stąd. Idź, go away! Czemu ja jestem w starej restauracji, w której jest marionetka? Hello! W starej, a czy, czy w tej pierwszej części restauracji nie było marionetki? No zaraz, no. To jest Zenek, obudź się, to jest marionetka, no, zrób coś. Eee, zabije mnie? Eee, it's me. No dobra. O, piąta noc. Czwarta noc z głowy, Boże. Jak dobrze, że się udało. Dobra, słuchajcie. Po tych... Po tym cierpieniu, po tych bólach, po tych próbach w końcu się udało przejść czwartą noc. Bardzo wam dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć.
Hey, good job, night five.